Witam, to jest mój nowy projekt. Jest to połączenie telefonu z systemem Android z komputerem PC. Na komputerze PC jest napisana aplikacja w języku Python, a na telefonie jest napisana aplikacja w Android Studio. Uruchomimy teraz tą aplikację. Teraz można się połączyć. Na serwerze, na PC włączamy funkcję Connect i na telefonie również włączamy funkcję Connect, później Receive i tutaj wysyłamy tekst. Na początek jest Send Data. Można to zmienić, na przykład na Krzysztof. Damy Receive. Jeszcze raz Send. I teraz na komputerze jest Krzysztof. Teraz dodamy jeszcze Cyganek. Damy Receive. Send i jest Krzysztof Cyganek. Ok, to jest mój nowy projekt.